Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. Są sprawy, które uświadamiają nam, że czasami nawet w zaciszu własnego domu nie możemy czuć się do końca bezpiecznie. Że ci, którzy z założenia powinni nas chronić, nie zawsze to czynią. Ale jak czasami sami piszecie w komentarzach, niebezpieczeństwo może czyhać praktycznie wszędzie i po prostu nie da się żyć w ciągłym strachu, że coś nam się stanie. Choć oczywiście warto być ostrożnym i uważnym. Niektórych sytuacji jednak nie przewidzimy. Zapraszam do wysłuchania szczegółów sprawy Sashy Samsudean. Był czwartek, 15 października 2015 roku. Sasha została zaproszona na obiad do rodziców. Tara i Ken przygotowali jej ulubione danie – pieczonego kurczaka z guacamole. W trakcie posiłku dziewczyna zadzwoniła jeszcze do swojego brata, który mieszkał w San Francisco, aby wszyscy mogli razem porozmawiać. Rodzice wtedy nigdy by się nie spodziewali, że zaledwie 2 dni później otrzymają tak straszliwe wieści, które zmienią ich życie na zawsze. Sasha urodziła się 4 lipca 1988 roku w Nowym Jorku. Była ciepła, niezwykle towarzyska i ciągle uśmiechnięta. Uwielbiała spotykać się ze znajomymi, a także poznawać nowych ludzi. Z łatwością nawiązywała kontakty i, jak mówią jej znajomi, dogadałaby się praktycznie z każdym. W 2015 roku kobieta miała 27 lat. Pracowała jako specjalistka do spraw mediów społecznościowych w biurze nieruchomości w Orlando. Bardzo lubiła swoją pracę i była wyjątkowo dobra w tym, co robiła. Była odpowiedzialna przede wszystkim za jak najbardziej skuteczną i interesującą reklamę apartamentów, które firma miała w swojej ofercie. Początkowo była zatrudniona jedynie na pół etatu, lecz szybko awansowała i została kierownikiem do spraw operacyjnych. Jej znajomi podkreślają, że Sasha była nie tylko piękną kobietą, lecz dodatkowo była bardzo inteligentna, ambitna i zaradna. Dziewczyna starała się żyć na 100%. Ciężko pracowała i maksymalnie starała się również korzystać z każdej wolnej chwili. Była wulkanem energii. Zaledwie kilka miesięcy mieszkała na trzecim piętrze w apartamentowcu Upton Place w centrum miasta. Była podekscytowana tą przeprowadzką i nowym rozdziałem w swoim życiu. Mieszkała sama, ale lubiła swoją niezależność i dobrze odnajdywała się właśnie w takiej rzeczywistości. 16 października odbywał się w Orlando ostatni mecz w sezonie piłkarskim. Sasha ubrana w fioletową koszulkę, czyli w barwy drużyny, której kibicowała, razem ze swoim znajomym Antonim, oczywiście go oglądała. Po zwycięstwie ich zespołu para zaczęła świętować.
Sasha uwielbiała tańczyć, więc spędzała czas głównie na parkiecie. Około 24:30 postanowiła jednak opuścić bar. Anthony tłumaczył potem, że często razem imprezowali i było to dla nich zupełnie normalne, że się rozdzielali, aby spotkać się z innymi swoimi przyjaciółmi, dlatego gdy dziewczyna wychodziła, nie wiedział, czy ma zamiar iść do domu, czy kontynuować imprezę. Kolejnego dnia rano i tak był z nią umówiony na śniadanie. Lecz Sasha nie pojawiła się już na tym spotkaniu, ani nie odpisywała na wiadomości. Początkowo Anthony pomyślał, że dziewczyna poprzedniej nocy za bardzo zabalowała i po prostu odsypia. Jednak gdy Sasha nie odzywała się przez kilka kolejnych godzin, zaczął się niepokoić. To było bowiem zupełnie nie w jej stylu. Kobieta była bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Praktycznie ciągle miała w rękach telefon. Anthony skontaktował się wtedy z dwiema bliskimi koleżankami Saszy i we troje postanowili pojechać do jej mieszkania, aby sprawdzić, czy dziewczyna jest w domu i czy wszystko z nią w porządku. Pierwsze, co dostrzegli, to samochód Saszy, który stał na parkingu. Na tylnym siedzeniu nadal leżał prezent, jaki dziewczyna kupiła na imprezę z okazji rychłych narodzin dziecka swojej koleżanki. Zabawa miała się odbyć akurat w ten dzień, w sobotę 17 października. Potem przyjaciele Saszy skierowali się w stronę jej mieszkania i zaczęli pukać do drzwi i krzyczeć jej imię, jednak bez żadnego rezultatu. Nikt im nie otworzył. W końcu więc postanowili zadzwonić na policję i zgłosić zaginięcie kobiety. W międzyczasie obdzwaniali szpitale i więzienia, aby wykluczyć opcję, że Sasha właśnie gdzieś tam się znajduje. Gdy policjanci przyjechali na miejsce, zaczęli od sprawdzenia mieszkania. Na pierwszy rzut oka nic oprócz otwartej na oścież szafki z środkami czyszczącymi nie wydawało się podejrzane. W salonie i kuchni nie było żadnych śladów walki, a zamek w drzwiach wyglądał na nienaruszony, co wskazywało na to, że nie doszło w tym przypadku do włamania. Niestety, gdy funkcjonariusze weszli do sypialni, zobaczyli, że spod zwiniętej kołdry leżącej na łóżku wystaje kępka włosów i ręka. W taki właśnie sposób odnaleziono ciało Saszy. Od razu było widać, że doszło tutaj do popełnienia przestępstwa, gdyż na szyi dziewczyny można było zobaczyć ślady duszenia. W sypialni unosił się również zapach wybielacza. Policjanci obawiali się, że jeśli ciało zostało przetarte tym środkiem, to mogą nie być w stanie pobrać z niego żadnego materiału do badań, co oczywiście znacznie utrudniłoby śledztwo.
W związku z tym, że na miejscu zdarzenia nie było śladów włamania, policjanci brali pod uwagę, że kobieta mogła kogoś zaprosić lub wpuścić do swojego mieszkania dobrowolnie, bo na przykład go znała. Coś, co od razu zwróciło również ich uwagę, to otwarta deska sedesowa w łazience. Kobieta mieszkała sama, więc wydało się to śledczym dość dziwne. Może nie od razu podejrzane, ale było to coś, na co warto zwrócić uwagę. I mieli rację, bo ze spodu deski klozetowej udało się pobrać dwa odciski palców. Nigdzie w apartamencie nie znaleziono portfela, telefonu ani kluczy Saszy. Mimo początkowych obaw funkcjonariuszy, z ciała dziewczyny udało się pobrać obcy materiał genetyczny. Należał on do mężczyzny. W budynku, w którym mieszkała Sasha, zainstalowany był system kamer oraz dodatkowo obiekt był chroniony 24 godziny na dobę przez firmę ochroniarską. Kamery znajdowały się przy każdym wejściu oraz na klatkach schodowych i łącznie było ich około 15. Nagrania były przechowywane w innym miejscu, więc policja musiała poczekać na ich dostarczenie. Funkcjonariusze jednak od razu postanowili porozmawiać ze strażnikiem, który miał dyżur w tę feralną noc. Mężczyzna zeznał, że widział, jak Sasha wróciła do domu. Próbowała bowiem dostać się do budynku, a on jej nie wpuścił, gdyż nie miała przy sobie ani dokumentu tożsamości, ani kluczy do mieszkania. Ochroniarz przyznał również, że kobieta nie miała przy sobie telefonu. Istniały bowiem dwa sposoby, aby wejść do środka. Jeden to oczywiście mieć przy sobie klucz, a drugi to zadzwonić domofonem, który przekierowywał sygnał na numer kontaktowy i po prostu otworzyć sobie drzwi, wpisując odpowiedni kod na telefonie. Sasha nie miała ani klucza, ani komórki, ale w końcu i tak udało się jej wejść do środka razem z innym mieszkańcem. Strażnik próbował ją więc zlokalizować i gdy w końcu mu się udało, kobieta była w zupełnie innej części budynku niż jej mieszkanie. Potykała się i opierała o ścianę. Była wyraźnie pijana, więc mężczyzna pomógł jej dotrzeć pod drzwi jej mieszkania. Tam Sasha próbowała wpisać kod pozwalający otworzyć drzwi, lecz prawdopodobnie wpisywała go nieprawidłowo, gdyż nie udało jej się wejść do środka. Potem stwierdziła, że jej klucze są chyba w samochodzie i razem z ochroniarzem ruszyła na parking. Gdy tam dotarli, Sasha oznajmiła, że jednak przypomniała sobie kod i znów wrócili na trzecie piętro. Lecz kod nadal nie działał. Wtedy rzekomo strażnik oznajmił, że musi zrobić obchód i jeśli kobiecie nadal nie uda się dostać do mieszkania, gdy on wróci, to spróbuje znaleźć jakieś inne rozwiązanie tej sytuacji.
Kiedy pojawił się z powrotem po około 20 minutach, kobiety już nie było. Strażnik twierdził również, że prawdopodobnie widział Saszę z jakimś mężczyzną jeszcze tamtej nocy, tylko trochę później, ale nie był do końca pewny, czy to była Sasha i na którym piętrze widział parę. Mężczyznę opisał jako białego, średniej budowy, z brązowymi lub rudawymi włosami, który był ubrany w koszulkę polo i spodnie. Ochroniarz utrzymywał także, że nigdy nie był w mieszkaniu Saszy, ani nie widział nikogo, kto by do niego wchodził tego sobotniego poranka. W oczekiwaniu na nagrania z monitoringu z bloku, w którym mieszkała dziewczyna, policjanci przejrzeli również nagrania z ulicznych kamer. Najpierw tych niedaleko baru, który Sasha tamtej nocy odwiedziła, a także tych na drodze, którą dziewczyna mogła iść, kierując się w stronę swojego domu. Takim sposobem funkcjonariusze dotarli do nagrania, na którym widać, jak Sasha wychodzi z klubu. Była sama i nikt za nią nie szedł. Raczej nikt jej nie śledził. Widać też, że kobieta była pod silnym wpływem alkoholu. Zataczała się i potykała, lecz kierowała się również w dobrą stronę, w stronę swojego apartamentu. Na kolejnym nagraniu kobieta już biegła. Policjanci zastanawiali się, czy Sasha przed kimś uciekała, lecz na nagraniu wystąpił błąd i 6 sekund nie zostało zupełnie zarejestrowane. Wyglądało to tak, jakby kobieta biegła, a chwilę później rozpłynęła się w powietrzu. Śledczym udało się jednak zlokalizować ją na kolejnej kamerze, moment później. Tym razem Sasha szła już w towarzystwie dwóch dziewczyn. Funkcjonariusze chcieli porozmawiać z towarzyszkami Saszy, więc postanowili zwrócić się o pomoc do mediów. Apelowano, aby zgłosiły się wszystkie osoby, które tamtej nocy widziały Saszę. Wtedy sprawa nabrała rozgłosu, a śmierć 27-latki wzbudziła ogromne obawy wśród lokalnej społeczności. Dziewczyny z ostatniego nagrania, Julia Goff i jej współlokatorka Hayley, odpowiedziały na apel i pojawiły się na posterunku policji. Okazało się, że w ogóle nie znały Saszy. Po prostu zauważyły ją, gdy szła zupełnie sama w środku nocy, do tego była pijana, więc się zaniepokoiły. Były również świadkami sytuacji, jak Sasha została zaczepiona przez kilku mężczyzn, którzy specjalnie zatrzymali samochód obok niej i zaczęli coś do niej mówić. Wtedy Julia złapała Saszę za ramię i zapytała ją, dlaczego jest sama i dokąd idzie.
Julia i Hayley były właśnie w trakcie zamawiania dla siebie Ubera, więc zaproponowały, że podrzucą do domu również Saszę. Kobieta nie bardzo wiedziała, co się wokół niej dzieje. Nie miała przy sobie ani telefonu, ani torebki i nie była im nawet w stanie powiedzieć, gdzie mieszka. Gdy dziewczyny wyjaśniły, w którą stronę będą się kierować, Sasha przyznała, że ona również chciałaby dotrzeć właśnie w tamte okolice. Kiedy auto zatrzymało się na skrzyżowaniu East Mark Street i North Orange Avenue, a było to skrzyżowanie tuż obok domu Saszy, to dziewczyna to miejsce rozpoznała. Dała kierowcy całusa w policzek, wysiadła z auta i zaczęła iść w stronę swojego bloku. Jak już wiemy z relacji ochroniarza, miała jednak problemy z dostaniem się do środka. Towarzyszące jej nowo poznane koleżanki próbowały przekonać mężczyznę, żeby wpuścił Saszę. Po tym jak dziewczyna wślizgnęła się razem z innym mieszkańcem, dziewczyny jeszcze przez chwilę rozmawiały ze strażnikiem. Powiedział im wtedy, że nie pierwszy raz widzi Saszę właśnie w takim stanie. Kobiecie udało się wrócić bezpiecznie właśnie dzięki Julie i Hayley. Niestety to nie pomogło, aby ta noc skończyła się dla niej szczęśliwie. Autopsja wykazała, że przyczyną śmierci Saszy było uduszenie. Dziewczyna została również wielokrotnie uderzona w głowę oraz wykorzystana seksualnie. Na rękach miała ślady obronne, a na nadgarstkach otarcia wskazujące na to, że jej kończyny były skrępowane. Jej bluzka i stanik zostały rozerwane, a majtki spodnie zdjęte siłą, co również spowodowało otarcia. Naszyjnik, który kobieta miała tego dnia na sobie, był pęknięty i znajdował się w jej włosach. Na prześcieradle i pościeli można było dostrzec odbarwione plamy po wybielaczu. W sypialni śledczy znaleźli również opakowanie po prezerwatywach oraz odcisk buta. Z uwagi na to, że policjanci brali pod uwagę, że mordercą mógł być ktoś, kogo kobieta znała, zaczęli przyglądać się jej byłym partnerom. Przesłuchali Taylora, z którym Sasha spotykała się przez 2 lata. Mężczyzna pracował jako barman w klubie, który znajdował się w niedalekiej odległości od mieszkania Saszy. Taylor bez problemu zgodził się oddać swoją próbkę DNA do analizy, po czym został wykluczony z listy podejrzanych. Przesłuchano również chłopaka, do którego Sasha wysłała swoją ostatnią wiadomość. Był to SMS wysłany z iPada o 5:12 rano i w treści było jedynie słowo Ben. Mężczyzna wcześniej umawiał się z Saszą przez jakiś czas, potem co prawda się rozstali, ale nadal dość często się spotykali. W trakcie wieczoru 16 października wymieniali między sobą wiadomości i mieli umówić się jeszcze na weekend.
Gdy mężczyzna otrzymał tak wcześnie rano tę krótką wiadomość, próbował zadzwonić do Saszy, ale kobieta nie odbierała, więc napisał jej tylko SMS-a, żeby się z nim skontaktowała, jak będzie mogła. Ben również przekazał swoją próbkę DNA i ostatecznie został wykluczony z grona podejrzanych. Gdy policjanci otrzymali w końcu nagrania z monitoringu z bloku Saszy, to byli w stanie ustalić, że kobieta została po raz pierwszy zarejestrowana przez kamery o 1:46, gdy wchodziła do budynku. Kilka sekund za nią w drzwiach pojawił się mężczyzna w czarnej koszuli i szarych szortach, dzięki któremu dziewczyna prawdopodobnie w ogóle dostała się do środka. Na nagraniu słychać, jak ten mężczyzna pyta Saszę, czy wszystko w porządku, na co ona odpowiada, że tak i dziękuję. 2 minuty później tym samym wejściem wchodzi również ochroniarz. Na kolejnym nagraniu widać, jak Sasha pojawia się na klatce schodowej i zaczyna iść po schodach. Śledczy nie byli w stanie zlokalizować dziewczyny na żadnej z kamer przez kolejne 20 minut. Dopiero na nagraniu z 2:06 można zobaczyć, jak kobieta już nie idzie, tylko biegnie po schodach. Za nią po schodach wchodzi ochroniarz Steven Duxbury. Jego wcześniejsze zeznania potwierdzają się, gdy na nagraniu o 2:25 mężczyzna wraz z Saszą rozmawiają ze sobą i idą w stronę parkingu, a po chwili wracają. Biorąc pod uwagę słowa Stevena, śledczy próbowali zlokalizować na wideo tajemniczego mężczyznę, z którym rzekomo szła tej nocy Sasha. Niestety bezskutecznie. Jednak dostrzegli coś innego. Mimo że Steven twierdził, że skończył tego dnia pracę o 6 rano, to na nagraniu widać, jak o 6:36 wychodzi na parking z dwiema torbami na śmieci, następnie wraca do budynku i dopiero przed 7 opuszcza miejsce zatrudnienia. Jego szef przyznał, że zgodnie z obowiązującymi w firmie procedurami, jeśli pracownik musi zostać dłużej, to powinien zgłosić ten fakt do kierownika i otrzymać stosowne pozwolenie. Steven nie skierował takiej prośby, a dodatkowo nie zdarzyło się, żeby wcześniej zostawał po godzinach. Gdy śledczy przyjrzeli się bliżej workom, które na nagraniu trzymał mężczyzna, okazało się, że były to dokładnie takie same torby z czerwonymi rączkami, jakie w swoim mieszkaniu miała Sasha. Policjanci stali się podejrzliwi, przejrzeli listę obowiązków służbowych Stevena, porozmawiali ze współpracownikami i wyszło na jaw, że ochroniarze nigdy nie wynosili śmieci mieszkańców. Wręcz przeciwnie, mieli za zadanie zgłoszenie i udokumentowanie, jeśli odpady zostały pozostawione w miejscu do tego nieprzeznaczonym. Dodatkowo na samym początku Steven twierdził, że widział Saszę tej nocy po raz pierwszy w życiu, bo nie kojarzył jeszcze wszystkich mieszkańców ze względu na system zmianowy, w jakim pracował.
Jednak stało to w sprzeczności z tym, co zeznała Julia i Hayley, że podczas rozmowy z nimi przed budynkiem, gdy nie chciał wpuścić Saszy, przyznał, że nie pierwszy raz widział kobietę w takim stanie. W jego zeznaniach pojawiało się tylko coraz więcej nieścisłości. Steven został wezwany na kolejne przesłuchanie i zgodził się na badanie wariografem, które jasno wykazało, że mężczyzna kłamie. Igła urządzenia drgnęła, gdy stwierdził, że nigdy nie był w apartamencie Saszy oraz gdy odpowiedział, że dziewczyna nie została uduszona. Nie podano wówczas do wiadomości publicznej informacji o przyczynie śmierci kobiety, więc ten aspekt był znany tylko śledczym oraz mordercy. Wyniki przeprowadzonych analiz przyniosły kolejne dowody obciążające ochroniarza, bo pobrany od niego materiał DNA pasował do tego znalezionego na ciele Saszy, a jego odcisk palca odpowiadał śladowi z deski klozetowej oraz stolika nocnego w jej mieszkaniu. 16 października około 5 rano Steven, używając internetu w swoim telefonie, szukał informacji, jak obejść zabezpieczenia zamka na kod, właśnie takiego rodzaju, jaki miała Sasha. Dzień po tym, jak mężczyzna został wezwany na drugie przesłuchanie i wytknięto mu nieścisłości w zeznaniach, wyczyścił swój telefon ze wszystkich danych i przywrócił go do ustawień fabrycznych. Po przeszukaniu jego domu śledczy natrafili na buty, które odpowiadały śladom znalezionym w mieszkaniu Saszy. Przyjęto, że w workach na śmieci, które rano wyniósł, znajdowały się rzeczy, które mogłyby powiązać go z popełnioną zbrodnią. Dlatego zaniósł je do swojego samochodu, a później się ich pozbył. Listę zebranych dowodów przeciwko mężczyźnie dopełniały jeszcze zadrapania na jego ciele oraz ślad po ugryzieniu na przedramieniu. 30 października 2015 roku mężczyzna został aresztowany i oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia, usiłowanie gwałtu oraz włamanie. Steven nie przyznał się do winy, więc motyw jego działania pozostaje nieznany. Policjanci spekulują, że mężczyzna po prostu wykorzystał sposobność albo przyjął, że Sasha z nim flirtowała i postanowił doprowadzić do zbliżenia. Jednak gdy kobieta się broniła, postanowił ją zabić. Jego obrońca podkreślał, że przeprowadzone dochodzenie pozostawia zbyt wiele pytań bez odpowiedzi i na przykład ubrania Stevena nigdy nie zostały poddane analizie pod kątem obecności materiału genetycznego Saszy, czy ślady butów, które znaleziono w mieszkaniu dziewczyny, były w rozmiarze 42, podczas gdy Steven nosił 43,5.
Strona obrony sugerowała nawet, że to inny napastnik włamał się do mieszkania Saszy już po tym, jak między Stevenem a dziewczyną doszło do dobrowolnego zbliżenia. Próbowano też przedstawić Saszę jako osobę nadużywającą alkoholu i lubiącą brutalny seks. Rodzina dziewczyny była tymi sugestiami mocno dotknięta i zniesmaczona. Co ciekawe, portfel i klucze Saszy znaleziono 2 miesiące po jej śmierci w foliowej torebce na parkingu w budynku, w którym dziewczyna mieszkała, a wtedy Steven był już w więzieniu. Do dziś nie wiadomo, jak się tam znalazły. W listopadzie 2017 roku mężczyzna został uznany za winnego i skazany na dożywocie, bez możliwości ubiegania się o warunkowe przedterminowe zwolnienie za morderstwo oraz dodatkowe 15 lat za napaść i włamanie. W lutym 2019 roku mężczyzna złożył apelację, która jednak została odrzucona. Rodzice Saszy pozwali firmę ochroniarską, która zatrudniła Stevena, oraz producenta zamka, który mężczyzna tak łatwo sforsował. Twierdzili, że zupełnie zignorowano skargi od innych mieszkańców bloku odnośnie tego, że czuli się oni nękani przez Stevena. Sam zamek jednak nigdy nie został potraktowany jako dowód i zabrany do analizy, a nowy lokator zamontował zupełnie nowy. Producent stwierdził więc, że ciężko jest dokonać oceny, czy zamek Saszy był rzeczywiście wadliwy. Niestety nie znalazłam kompletnie żadnych źródeł odnośnie wyniku tego procesu. Rodzice Saszy współpracują obecnie z biurem szeryfa i starają się pomagać i wspierać bliskich ofiar przestępstw odnośnie tego, jak radzić sobie z cierpieniem oraz żalem. Sasza została pozbawiona życia w swoim własnym mieszkaniu, w miejscu, gdzie powinna czuć się pewnie i spokojnie. Dzięki bezinteresownej pomocy dwóch nieznajomych udało się jej wrócić całej i zdrowej do domu po imprezie, a mimo zamkniętych drzwi została napadnięta przez mężczyznę, którego obowiązkiem, o ironio, było czuwać właśnie nad bezpieczeństwem mieszkańców, w tym nad bezpieczeństwem Saszy. I to już wszystkie fakty, które przygotowałam dla Was odnośnie tej sprawy. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i bezpiecznie. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia niebawem. Pa!